Cześć! Z tej strony ponownie Tomasz Zalewski, prowadzący blog dla uczących się języka niemieckiego zalewski tomasz kropka p l. W dzisiejszej prezentacji porozmawiamy o tak zwanych homonimach. A więc dowiesz się między innymi, co wspólnego ma na przykład kierownica z podatkiem czy sosna ze szczęką. Zaczynamy! Jeśli zapytasz mnie na przykład, co po niemiecku oznacza Kiefer, nie będę umiał tobie odpowiedzieć na to pytanie, mimo że nie jest to jakieś trudne słowo. Ale dopóki nie podasz mi rodzajnika, to nie będę wiedział, co to słowo oznacza. Dlatego, że der Kiefer to szczęka. Natomiast die Kiefer to sosna. I takich wyrazów jest kilka. Nie wymienię tutaj wszystkich, ale pokażę Ci kilka przykładów. Leiter. Der Leiter to kierownik. Niekoniecznie budowy, tak jak tutaj na rysunku. Może być też na przykład kierownik biura i tak dalej. Natomiast die Leiter to, tak jak widzisz na obrazku, drabina. Steuer. Steuer to zarówno ster, można też tak powiedzieć na kierownicę, das Steuer. Natomiast die Steuer to podatek. Słowo bardzo dobrze znane Polakom pracującym na terenie Niemiec. Schild. Das Schild to może być na przykład znak drogowy, albo po prostu szyld, wywieszka. Natomiast der Schild to po niemiecku tarcza. I na koniec zostawiłem jeszcze trzy wyrazy, które nie różnią się nawet rodzajnikiem w liczbie pojedynczej. Jedyne, co je różni, to, oprócz znaczenia oczywiście, liczba mnoga. I tak na przykład der Strauß to zarówno struś, bo. Jak więc rozpoznać, o czym mówi nasz rozmówca? Poznamy to z kontekstu, tak? Z rozmowy. Jeżeli będziecie mówić, rozmawiać na przykład o kwiatach, to wiadomo, że on ci nie powie o strusiu i odwrotnie. Rozmawiacie na przykład o wielkich ptakach, no to nie wtrąci nagle bukietu, tak? Podobnie jest na przykład ze słowem bank. Jest to co prawda bank, jak też ławka. Zarówno taka do siedzenia, jak też ławka szkolna na przykład.
Mutter. Przypuszczalnie wiesz, że die Mutter to matka. Ale czy wiedziałeś, że to samo słowo die Mutter oznacza również nakrętkę? W tym przykładzie tak samo. Te wyrazy różnią się liczbą mnogą. Natomiast znaczenie słowa po prostu wywnioskujesz z kontekstu rozmowy z osobą, z którą prowadzisz konwersację. I to tyle na dzisiaj. Takich przykładów mógłbym podać jeszcze kilka, ale tym zajmiemy się później. Na razie chciałem Cię po prostu zaciekawić, przedstawić Ci możliwości językowe, nie tylko w języku niemieckim. Takie słowa mamy również w języku polskim, o czym piszę między innymi na blogu, który właśnie tutaj widzisz, adres zalewski tomasz kropka p l. Zachęcam Cię do regularnego zaglądania na, na tę stronę. Znajdziesz tam kilka ciekawostek odnośnie języka niemieckiego, zresztą nie tylko niemieckiego. Dowiesz się, jak uczyć się języków obcych w ogóle, dowolnego języka. Zobaczysz kilka ciekawych filmików, znajdziesz tam też ćwiczenia, zagadnienia teoretyczne odnośnie gramatyki i wiele, wiele innych ciekawostek. Żeby nie przegapić następnym razem tej strony, proponuję, żebyś zapisał sobie w ulubionych. Ja tymczasem dziękuję Ci za obejrzenie tej prezentacji i do zobaczenia następnym razem. Cześć!